Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj poniedziałek. Jesteśmy przy owcach. Owce się wypasają. Iskra leży, jak widzicie. Dzisiaj ciepło na polu. Mimo tego, że taki wiatr delikatnie chłodnawy wieje, ale jest fajnie, więc owce na pastwisku wypasają. Radzą sobie z tą łąką. A my na początku dzisiaj będziemy robić rozsady. Eee, zaraz Wam pokażę czego. Tu mam przygotowane e, pojemniki na rozsady właśnie, do których będę pikował nasiona. Eee, tutaj ziemia eee, i chyba się palnąłem i nie wziąłem e, ziemi uniwersalnej, tylko wziąłem właśnie roślin kwitnących. Ale może spasuje ta ziemia. Już byłem w połowie drogi, jak zobaczyłem, więc później się już nie wracałem. Zostawiłem to i może zda egzamin. Zobaczymy, jaka w środku będzie ta ziemia. Tutaj niby widzę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I co? Z roślin, które będę wysiewał, to pomidory, malinowy, rodeo, jakoś tak. Takie koktajlowe pomidorki, no i ogórki, jeden rodzaj e, ciągnących się pod osłonę, bo będę chciał to później popikować wszystko, jak zejdzie tutaj do szklarni. Wszystko mi tu nie wejdzie, ale gdzieś jeszcze zrobię miejsce. No i tutaj trzeba będzie wyplewić wszystko, tą cebulę zwydzierać, no i wsadzić tu właśnie te pomidory i ogórki. Dobra, tu zamykamy. I co? Przy owcach pasą się. Ja zaczynam e, rozkładać pojemniki, nasypię ziemię i będziemy się widzieć zaraz.
No i dobra, już ziemia w pojemnikach, dziurki porobione i też jest już posiane. Eee, I teraz tak, jest po dwanaście, yy, jakby to rozsad yy, ogórka z tej strony. Tu jest dwanaście yy, pomidora koktajlowego. No i tu po dwanaście z dwóch rodzajów tych pomidorów, co wam pokazywałem. No i co, teraz <clears throat> przysypujemy jeszcze to ziemią z wierzchu, żeby zakryć te dziurki dookoła wszystko. Nie ma co ziemi żałować. Jest jeszcze pół, większe pół zostanie. Tej ziemi pięćdziesiąt litrów wziąłem za dużo, dwadzieścia by starczyło. Jeszcze by zostało. No ale ziemia nie zginie. Ona się przyda. Zobaczymy, jak na tej do kwiatów kwitnących, do, do roślin kwitnących będzie. W sumie pomidory, ogórki kwitną, to powinno być. Zsypujemy całe. Teraz trochę to poubijać. Jest grubsza. No i dobra. Teraz muszę miejsce zrobić na to. Tutaj gdzieś. Teraz tak. To zboże muszę wziąć. Na razie na bok. Tą doniczkę. Te cybuchy. Hm. Dobra, w sumie je powyrywam tu z kraja na razie. Te co nie trzeba. Się weźmie do domu. Będzie do ziemniaków. A tu poukładam sobie te, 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 te rozsady. Dobra, to później z trawy przybierę i pójdzie. Dobra. Przy-, poczekajcie, przeniosę sobie to do szklanki. No i dobra, mam już tutaj położone. Teraz fajnie pachnie cebulą, bo powyrywałem. No i dobra. Teraz to wszystko ładnie trzeba podlać. Na początku delikatnie, żeby to wsiąkło do środka. Zaraz jeszcze raz podlejemy. Tu jeszcze przy okazji do zboża trzeba nalać trochę. No i dobra. To trochę niech podsiąknie. Będziemy wlewać dalej.
Dobra. I trzeba będzie to podlewać. Jak będzie miało za mało wody, to trzeba będzie z tym walczyć, żeby podlewać. No i dobra, elegancko. Ale spróbujemy zobaczyć, dokąd to wsiąkło. E, do samego spodu. Więc jest luks. No, tu w szklarni ciepło, więc powinno wszystko ładnie rosnąć. No zboże trochę trzeba. O właśnie, tak dać. Żeby woda nie stała w jednym miejscu. Dobra. No co, z rozsad tyle. Tutaj owce poszły tam poleżeć. Tu u sąsiada krowy też się pasą. Co, będziemy się jeszcze widzieć później, bo e, będę odrobaczał owce. Byłem u weterynarza, kupiłem środek na odrobaczanie. A tutaj nie dam rady, bo za cholerę ich nie złapię. A w stajni na spokojnie, jak już będą pozamykane, to trochę wcześniej dzisiaj zamknę i się je odrobaczy. Dobra, to widzimy się później. Dobra, jest godzina druga. Ja zgoniłem sobie owce do stajni. Odrobaczę i pójdą one z powrotem na pastwisko do wieczora. Jeszcze zanim to, tutaj zapiszemy kolejne wydatki. Na trzy rzeczy dzisiaj, na się drom. Na trzy rzeczy dziś poszła kasa. E, najpierw owies. E, za owies wyszło osiemdziesiąt. Nie. siedemdziesiąt. sto. siedemdziesiąt pięć złotych. siedemdziesiąt pięć, tak no. E, teraz owies kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych, a kosztował sześćdziesiąt. Więc widzicie, już piętnaście złotych w górę poszło od tamtego czasu. E, kukurydza czterdzieści pięć, nie, pięćdziesiąt pięć złotych. No, pięćdziesiąt pięć złotych, o piątkę poszła w górę. No i niecała dyszka, osiem coś za środek na odrobaczenie, ale to już dychę wpiszę. Niech będzie dziesięć złotych na wszystkie sztuki, które mam. Tak wygląda ten środek na odrobaczenie, cały biały. I do tego dwie strzykawki, żeby podać owcom.
Yy, I teraz tak. Tutaj wychodzi jeden mililitr na jeden mililitr na pięć kilo. Nie, na dziesięć kilo jeden mililitr. Raz. No tak. No, więc dobra. To już pozapisywane. I teraz ja łapię sobie owce i będę odrobaczał. Nie będę wam to pokazywał, widzieliście już w którymś tam z odcinków, a też nie mam statywu pod ręką, żeby to ustawiać, bawić się z tym. Więc ja sobie odrobaczę i będziemy wyganiać je z powrotem do pola. No i dobra, owce już dostały preparat. Wszystkie. Najwięcej zabawy było z młodymi barankami. One te dwa takie żwawe. Chyba ze trzy razy musiałem podejść, żeby złapać je. I co, dobra, teraz możemy je wypuszczać. Tu jeszcze skorzystałem z okazji, że trzymałem owce, to trochę poprzedzierałem im tą sierść, która im wychodzi. No i dobra, mogą wracać na pastwisko. Idziemy z nimi. Dwa sierść do betonu. Wsio. Psik. Kury mi tu teraz łażą. Dobra. Tylko jak je teraz stamtąd same pójdą? Pójdą. Całe statko polazło. No. I co, idziemy już z nimi na pastwisko, niech łażą do samego wieczora. Odrobaczone teraz przegryzą trawą owsią. No to, co nas zostało w gębie, to zjedzą. I odrobaczenie do jesieni spokój. Psik. O, odrobaczam dwa razy w roku. W tym roku za późno trochę, bo już wiosna się rozkręciła, ale nie było okazji, żeby jechać do weterynarza, więc teraz, ale to nie szkodzi. Ważne, żeby na wiosnę odrobaczyć i drugi raz na jesień. Pszk. Poszły. No więc wiosenną dawkę już dostały, do jesieni odrobaczone. W jesień druga dawka. No i do tego dostają też gałęzie sosnowe, więc to też działa odrobaczająco, więc podwójna, yy, jakby to powiedzieć, podwójny efekt <laughs> odrobaczania. No i one już praktycznie na pastwisku.
Dognamy je do tej drugiej kwatery. Tam do końca będą wypasać. Poszły. Tu młody. No idź, idź. Patrzcie, nie wie gdzie przejść. No idź. Żeście teraz takie uparte rano, żeście poszły, a nieprzyzwyczajone do wyganiania i wyganiania powrotem. No idź. I je. Je. Na drugą kwaterę. Poszły. Wiecie gdzie iść. No patrzcie jakie cwane. No. Poszły. Dróżką. No tu by ty pytałeś sobie dróżkę i idą dróżką. No i dobra. Zamykamy. I do wieczora niech siedzą właśnie tam. Tu przymykam. No i dobra, mogą siedzieć do samego wieczora. A co, na dziś tyle. Jeżeli się podobało, łapeczkę zostawcie, komentarz, subskrypcję. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Niech się darzy, trzymajcie się. Cześć.